Hejka. Jak? Tak. No ale jak? No właśnie tak. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. A nawet moglibyśmy trochę mocniej, trochę dosadniej przetłumaczyć ten fragment. Tak bardzo, tak mega Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie. Czasami nachodzi mnie taka rozkmina, zakrawająca trochę o herezję, nie da się ukryć, ale myślę, że wielu z nas miałoby podobne myślenie w tym względzie. Skoro Bóg, skoro Ojciec tak bardzo pokochał świat, to dlaczego Syn umarł? Zobaczcie, czy nie logiczniejsze by było dla nas, że Bóg Ojciec zstępuje na ziemię, przeżywa cały ludzki los, przeżywa to, co przeżywają ludzie, oddaje życie i wtedy faktycznie Bóg tak umiłował świat, moglibyśmy powiedzieć. A tutaj życie oddaje Syn. Wiemy oczywiście, że gdzie działa jedna z osób Trójcy Świętej, tam działają wszystkie trzy. Ale jak to sobie poukładać? Myślę, że odpowiedź jest jedna, że dla Ojca oddanie swojego Syna było dużo większą ofiarą niż to, że On miałby oddać swoje własne życie. Mówiąc takim językiem obrazowym oczywiście. Ojciec przeżył dużo większą tragedię oddając swojego Syna, niż to, że sam miałby umrzeć. Mnóstwo razy przy okazji pogrzebów spotkałem się z pytaniem: Bartek, ale dlaczego on, a nie ja? On, młody, całe życie miał przed sobą perspektywy, a ja? Ja już jestem stary, ja już się nażyłem tym życiem. Jak to pogodzić, jak to wytłumaczyć? Jak? No właśnie tak. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna tak mega, tak mocno. To była chyba jego największa ofiara. I może podobnie jest właśnie w takich naszych ludzkich przypadkach. Pomyślcie dzisiaj sobie o osobie, którą mega kochacie. I pomyślcie o tym, co byłoby dla was tragiczniejsze. Czy to, że stracilibyście tę osobę, czy to, że sami mielibyście oddać życie. A myślę, że jeżeli jakakolwiek refleksja na ten temat przyjdzie, to będzie dowodziło tylko tego, że włączamy się w miłość Ojca do Syna i Syna do Ojca. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Papatki.